No halo wytepiacze, witam Was serdecznie z Dolnego Śląska. Szybka zmiana planszy, przenieśliśmy się z Płaskopolski na Przełęcz Rędziowską, Rędziewską, w Karkonosze w zasadzie, więc dzisiaj porównamy sobie, czy wysokie ciśnienie versus no takie średnio niskie cztery bary ma jakieś znaczenie na konkretnej sztajfie. Czy faktycznie grawitacja ma znaczenie tylko, czy jednak opory toczenia też tutaj nam coś zmienią, tak jak to mamy w Płaskopolsce. Kto jeszcze zresztą nie widział mojego filmiku, to zapraszam. Zasady testu jak zwykle bardzo proste, tak samo jak i jego trasa, no może nie do końca, trzy i pół kilometra na dziewięć i pół procent, no to tak nie jest do końca bardzo prosto, jednak to jest wymagający podjazd. Niemniej trzysta watów, równo będę trzymał trzysta watów znormalizowanej mocy, ta sama waga, ten sam kolarz, ten sam rower, odwrotnie. W każdym razie pierwszy podjazd lecimy na pięciu barach, a drugi na czterech. Dobra, słuchajcie, tym razem nie chcę się kombinować z dolewaniem, odlewaniem wody, żeby była ta sama masa. Zatem pojadę bez bidonu, bez zestaw, zestawu naprawczego, na pusto, napiję się na górze. Bohaterem będą Zippy cztery pięć cztery N S W, które maksymalnie można nabić do pięciu barów, bo jak wiecie, są to koła hookless, bez tych haczyków, niestety większe ciśnienie nie jest obsługiwane. Kiedyś miałem taką sytuację swoją drogą, że nabiłem do tam pięciu z groszami, rower postał godzinę na słońcu, no ciśnienie wzrosło w, w oponie, no i na krawężniku jak yy, ruszałem w trasę, no to mi wywaliło dętkę do zewnątrz, opona spadła, więc nie przesadzajcie z ciśnieniem absolutnie. Jeżeli ładujecie maks pięć barów, no to lepiej na pełnym słońcu nie trzymajcie roweru przez dłuższy czas, bo mogą być właśnie takie kwiaty. Dobra. Mamy to. No dobra, to jesteśmy na dole. Brr, jako zimno dzisiaj, kurczę, na tym zjeździe nas wypizgało. Niby parę minut zjeżdżaliśmy, ale zamiast rozgrzewki to się ochłodziliśmy jeszcze bardziej. Dzień dobry. Pierwsza runda, trzysta watów, pięć barów. Lecimy.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my
Uh, pierwszy przejazd zaliczony. Przejechałem ze średnią dwanaście i jeden, <laughs> szału nie ma, no ale taki był plan. Generalnie trzysta trzy waty mi wyszły średnio, znormalizowane trzysta trzy również, no ale tam były takie na winklach, no po szesnaście siedemnaście procent momenty, więc no nie dało się jechać równo trzysta watów, bo bym się przewrócił za słabo. No mnie to wyszło jakieś cztery przecinek zero pięć wata na kilogram te trzysta watów.
Tak więc czas przejazdu piętnaście czterdzieści osiem. No to teraz redukujemy ciśnienie do czterech barów. No i porównamy to na kolejnym przejeździe.
Cholera. Albo się jeszcze słońce.
Podjazd numer dwa, cztery bary, atakujemy.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait.
Oba przejazdy zakończone. Słuchajcie, od linijki pojechałem równo trzysta trzy waty, trzysta cztery waty znormalizowane. No i co? Możecie się lekko zdziwić, zresztą ja też. No, troszeczkę się zdziwiłem na tym drugim podjeździe. A mianowicie wyszło, że podjechałem trzy sekundy szybciej. Przy dokładnie tej samej mocy. Co to może oznaczać? To istnieje takie zjawisko jak impedance match, czyli że opona lepiej dopasowuje się do nierównej nawierzchni, no i generalnie mogła coś tam pochłonąć te nierówności. No ten asfalt tutaj nie był zawery, szczególnie przez pierwszy kilometr, więc myślę, że tutaj ta opona jednak na niższym ciśnieniu lepiej sobie poradziła. Jednakże tak jak mówię, no trzy sekundy tak naprawdę to jest żadna różnica, to może być błąd pomiaru, więc spokojnie, nie bójcie się niższego ciśnienia akurat na trasach, na wyścigach, na ustawkach, po górach. Na pewno nie będziecie wolniejsi, a przyczepność, komfort jazdy, bezpieczeństwo tutaj akurat będzie wyższe. Opona, no będzie mniejsze ryzyko uślizgnięcia się opony na mokrym. Mieli nieco większy komfort jazdy. Opona na troszeczkę niższym ciśnieniu będzie zachowywała się jak taki super mini amortyzator i pochłaniała drgania. Tutaj akurat w tym przypadku grawitacja ma największe znaczenie, a nie opory toczenia, więc możecie sobie na wyścigi po górach, ustawki pompować niższe ciśnienie, a na pewno na tym źle nie wyjdziecie. Z mojej strony tyle. Do zobaczenia, do następnego.